Szczęść Boże, dzieci z wielkiej czytelni. Ile tu jest książek. No nie, to nie chcę was straszyć, że już za tydzień idziemy do szkoły, ale tu jest naprawdę dużo książek. Wielka, wielka wiedza, wielka mądrość jest ukryta w tych książkach. Drogie dzieci, dzisiaj Słowo Boże zaprasza nas do 6 rozdziału Ewangelii Świętego Jana. A co tam się wydarzyło? Wiele bardzo ciekawych rzeczy. Po pierwsze, Pan Jezus chodzi po wodzie. Cudownie chodzi po wodzie. Po drugie, rozmnożył chleb. Rozmnożył chleb, nakarmił wiele głodnych żołądków, nakarmił chlebem. I po trzecie, Pan Jezus mówi, bo ludzie zaczynają się zbiegać do Niego, zaczynają być zachwyceni tym, co robi, że chodzi po wodzie, że rozmnożył chleb, dał chleb głodnym, więc ci ludzie szybko przybiegli do Niego i słuchają Jego nauki. I co robi wtedy Pan Jezus? Pan Jezus wtedy naucza swoich uczniów, tych wszystkich, którzy słuchają Słowa Bożego, że takim prawdziwym chlebem, prawdziwym życiem to jest Pan Jezus. Nie taki chleb, który jemy codziennie i potrzebujemy go cały czas, ale właśnie taki chleb, który da prawdziwe życie, życie wieczne, to jest ciało i krew Pana Jezusa, czyli Pan Jezus. Pan Jezus obecny wśród nas, na przykład w Eucharystii. I kochane dzieci, tak sobie myślę, że wielu z nas szuka takiej mądrości życia, właśnie w książkach, w internecie szukamy takiej mądrości, chcemy dużo wiedzieć, jakoś zaspokoić w sobie taki głód wiedzy, głód obrazów, głód wszystkiego. Chcemy to zaspokoić. I tak szukamy tego wszystkiego właśnie w codziennym życiu. I kochane dzieci, wielu, którzy słyszało tą wypowiedź Pana Jezusa, że On jest tym prawdziwym chlebem, to powiedziało sobie, że trudna jest ta mowa. My tego nie rozumiemy. I po prostu odchodzą od Pana Jezusa. I wtedy Pan Jezus pyta swoich apostołów, czy wy też chcecie ode mnie odejść? I wtedy Piotr mówi: Panie Jezu, ale my do kogo pójdziemy?
Ty masz słowa mądrości, Ty masz mądrość życia, Ty jesteś naszą mądrością. I dziś święty Piotr właśnie taką krótką modlitwą mówi, że Panie Jezu, to wszystko nie da mi takiej sytości, tylko taką prawdziwą sytość możesz dać mi tylko Ty. Tylko Ty. Tylko Ty możesz zaspokoić głód mojego serca, głód moich uczuć, głód takiej wiedzy, że Panie Jezu, tylko w Tobie mogę to znaleźć. I tak sobie myślę, drogie dzieci, że to jest taka naprawdę bardzo piękna, dobra modlitwa, aby modlić się do Pana Jezusa. Panie Jezu, ja wiem, że może wszystkiego nie zrozumiem w życiu, może boję się pójść do tej szkoły, wrócić do szkoły, ale Panie Jezu, jak Ty jesteś ze mną, to ja pomalutku wszystko to jakoś ogarnę. Panie Jezu, daj mi Twojego Ducha Świętego, właśnie żebym zrozumiał to, co mogę zrozumieć i żebym to ogarniał, co się dzieje właśnie wokół mnie. Kochane dzieci, Ducha Świętego i bliskości Pana Jezusa Wam życzę na ten ostatni tydzień wakacji i na cały nowy rok szkolny. Trzymajcie się dzielnie. Szczęść Boże!